Dziś rano w drodze do pracy zostałem zatrzymany przez policjanta. Podszedł do samochodu i zapytał: hej panie, czy jest pan na haju? Odpowiedziałem: nie, kto by palił o 8 rano? Na to on: jeśli poprawnie odpowiesz na moje następne pytanie, pozwolę ci jechać dalej. Jedziesz późno w nocy i widzisz dwa światła jadące w twoim kierunku. Co to jest? Odpowiedziałem: to oczywiście samochód. Policjant kontynuował: tak, ale jaka to marka? Czy to Toyota, Honda czy BMW? Zacząłem się gubić. Skąd mam to wiedzieć? Zapytałem. Na to on: dobrze, więc jesteś na haju. Pomyślałem, że ten policjant jest szalony. Potem powiedział: dam ci jeszcze jedną szansę. Masz jedno światło jadące w twoją stronę. Co to jest? To oczywiście motocykl. On na to: tak, ale czy to Yamaha czy Kawasaki? W środku gotowałem się ze złości. Chciałem uderzyć go w szczękę. Powiedziałem, że nie wiem, a on stwierdził, że jestem znowu na haju. Na to ja: dobrze, teraz ja zadam tobie pytanie. Wyobraź sobie, że jedziesz ulicą i widzisz kobietę na poboczu w rajstopach w siateczkę i krótkiej mini. Co to jest? Policjant się uśmiechnął. Ona jest kobietą o swobodnym stylu życia. Ona jest... Ale czy to twoja matka, twoja córka, czy twoja żona?